Witam wszystkich, z tej strony Quarhodron i zapraszam Was do trzeciego odcinka z serii W sam raz na raz. Moi drodzy, w tym odcinku będziemy przechodzić grę Contra, tytuł, który jest, że tak powiem, legendą. Gra, która wyszła na Famicoma N E S-a. Yy, tytuł, który przeszedłem multum raz za dzieciaka. I powiem Wam, że tak jak nie mam w zwyczaju yy, robić jakichś prób generalnych, czy też yy, innych tam przygotowań przed nagraniem, w przypadku Kontry musiałem to uczynić, musiałem sobie zrobić przygotowania, ponieważ gra tłamsiła mnie niesamowicie, po prostu jechała ze mną tak mocno, że koniec świata. I powiem Wam, że nagrywam to czwarty raz, ponieważ za pierwszym razem mm, zwyczajnie nie udało mi się przejść gry, za drugim razem mój piesek postanowił sobie zrobić koncert, zaczął sobie tam szczekać, mm, ale wiecie, no ja jakoś tam na mojego pieseła no nie umiem się gniewać. <laughs> Za trzecim razem nagrało się, ale okazało się, że przez złe ustawienia w emulatorze Nestopia, ponieważ na tym emulatorze ogrywam, yy, przez złe ustawienia barwy były tak wyblaknięte i kompresja była tak fatalna, że po prostu było to nie do, yy, że tak powiem, nie do oglądania, nie dało się tego oglądać. Tak więc, moi drodzy, jak mówi klasyk, do czterech razy sztuka. I tylko, moi drodzy, chcę Was jeszcze tutaj zapewnić i upewnić, że nie będę korzystał z quick save'ów i tak dalej, ponieważ tego y, oryginalnie no nie było. Tak więc co, no będzie grubo, y, do czterech razy sztuka, więc y, żeby nie zamulać, po prostu rozpocznijmy grę. I z pewnością będzie grubo, na pewno będzie grubo. Dobra, welcome to the jungle, lecimy. Tak więc co, moi drodzy, Contra, Contra. Tytuł, którego nie trzeba nikomu przedstawiać. Chyba obok Mario jedna z bardziej rozpoznawalnych gier na N E S-a lub też tam Famicoma. Oczywiście ja ogrywałem tytuł na moim, na mojej podróbce, podróbki, podróbki, czy na moim T osiemset i niestety, moi drodzy, no powiem wam, że yy, o matko, teraz się wkopałem na początku, że jestem zdziwiony. Zdziwiony tym, jak za dzieciaka mogłem ten tytuł z taką łatwością ogrywać. Yy, a tutaj no stary chłop, a nie może sobie z grą poradzić, ale wydaje mi się, że po prostu no tyle lat minęło, że no nie sposób, że tak powiem, przypomnieć sobie wszystkie te myki, no bo trudno też się gry na pamięć nauczyć, ponieważ wrogowie respią się w nieskończoność. Ale jedno w tej grze jest niezmienne. Fenomenalny ośmiobitowy soundtrack. Naprawdę, żeby z ośmiobitowego soundtracku wykrzesać tyle, że tak powiem, dobroci, to już naprawdę trzeba być utalentowanym. Nie spodziewałbym się, że soundtrack ośmiobitowy może tak pompować mi yy, w żyły adrenalinę. Dobra, nie podniosłem tego, co chciałem, tego nie chcę, bo to jest gorsza broń. Oczywiście, moi drodzy, wiadomo, najlepsza broń to S K, czyli ten taki rozpylacz kulkowy. <laughs> Tak to nazywałem za dzieciaka, czy też rozpylacz. Yy, a R K to przyspiesza chyba yy, wystrzeliwanie tych pocisków, czyli wiadomo, też jest ok. No i moi drodzy, się rozgadałem i za chwilę będziemy mieli tutaj pierwszego bossa. Oczywiście, moi drodzy, pierwsza plansza, tak, na rozbiegówkę. Banalna plansza. Jednak no Contra nie jest prostym grą, nie jest prostą grą. I przyznam się wam, że próbowałem ten tytuł ogrywać na początku na moim padzie od PowerA. Wiecie, ten pad taki licencjonowany przez Microsoft. Jednak no, moje paluchy P C, P C Master Race'a po prostu dały o sobie znać i nie dało rady <laughs> tego tytułu w ten sposób ograć. Tak więc ciśniemy na klawiaturze. Boss pierwszy pokonany, teraz y, plansza numer dwa, baza pierwsza. No i zobaczymy, moi drodzy, jak to będzie szło. Mam nadzieję, że jako tako. Tutaj naprawdę trzeba się mega skupić. Ja siedzę jak na szpilkach. No, no i poskupiane. Jasny gwint. Nie, ja muszę mniej gadać, a więcej tutaj mm, pracować głową. Bo bez tego sobie nie poradzimy. Dobra, spokojnie, tylko spokojnie. Niepotrzebnie straciłem tą dobrą broń. Ale spokojnie, damy sobie radę. Byleby teraz się nie wkopać gdzieś czymś, nie? Ciekawe, co z tego bamberka poszło, nie wiadomo. Ogólnie szacunek dla twórców, że tutaj próbowali yy, zmieniać właśnie kąt kamery. Czy też kąt kamery, ustawienie kamery. I tutaj zrobili taką, wiecie, prymitywną yy, gierkę yy, trzecioosobową. Widok zza pleców bohatera. No bardzo fajny zabieg. Jak na oczywiście no, możliwości yy, takiej ośmiobitowej konsoli, to naprawdę wyszło całkiem zacnie. Dobra. Yy, oczywiście fajne w kontrze jest to, że można sobie grindować punkty. Yy, no jednak no, trzeba mieć do tego odpowiedniego skilla, którego ja nie posiadam, bo za daną ilość punktów oczywiście otrzymujemy dodatkowe życie. A największą karą właśnie yy, tutaj, o, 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 nie trafiłem tego bamberka, szkoda, tego co daje fanty. Yy, największą karą po utracie życia jest właśnie utrata broni, to jest właśnie przykre. Dobra, moi drodzy, mamy drugiego bossa. Zobaczymy, jak to będzie szło. Najpierw mu rozwalamy te armatki, a dopiero na końcu kontrolki. I będzie spoko. Yy, oczywiście japońskich nazw tych bossów nie znam, bo są pokręcone, wiadomo jak to Japonia. Ale drugi boss jest banalny. Yy, mam nadzieję, <laughs> że mi łatwo pójdzie, bo ja tu szpanuję, a może być różnie. Nawet nie wiem, jak go nazwać. Nazwijmy go, nie wiem, <laughs> Oko Zordona, może coś takiego. Pozdrawiam tych, co pamiętają Zordona. No, zaraz go powinniśmy pokonać. Oczywiście szybkostrzelność tej broni pozostawia sporo do życzenia. Dawaj, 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 dawaj. No już prawie, już, już, już. Dobra, mamy to. Nieźle. Jesteśmy właściwie w punkcie wyjścia, mamy dwa życia i podstawową broń. I jest to plansza teraz, teraz ta, która nastąpi, której nienawidzę. Jasny gwint, wodospady.
Aj, dwóch teraz to przechodziłem i dwóch razy kisnę. Oczywiście, moi drodzy, przeciwnicy mają to do siebie, że yy, ci podstawowi oczywiście, mówię o, o tych panach w tych białych dresikach, yy, że oni w miarę postępu gry yy, są coraz lepsi, coraz lepsi, pod różnymi kątami strzelają, yy, dają gęściej ten ogień. Yy, no i można się tak, wiecie, niemiło, niemiło tutaj zaskoczyć, że taki ziomek gdzieś tam pod kątem strzeli babola, jak to się mówi brzydko. <laughs> I jest po temacie, albo nam wskoczy na plecki, też mają taką brzydką tendencję do strzelania w plecki. Dawaj, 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 chciałem, o właśnie, chciałem tego płetwonurka stłamsić. Teraz szybko to, dobra. Yy, oczywiście warto rozbijać wszystko po kolei, bo wiadomo, punkty są punktami. Dobra. I moi drodzy, co to jest znajdźka B? Yy, no dla jednych B, dla innych cacy. <laughs> Znajdźka B daje nam chwilową niewrażliwość na ciosy, na ciosy, na pociski, na wszystko ogólnie. Myślałem, że mi wskoczy na, na pięty, ale na szczęście nie. Ale ten już chciał, ten już chciał. Dobra, mamy znajdźkę, teraz szybko trzeba tutaj skakać, bo jesteśmy teraz niewrażliwi. Więc teraz pasowałoby to wszystko przespeedrunować. Tu mamy znajdźkę superkę. Dawaj mnie to. I ciśniemy, ciśniemy, nie ma co. Aż mi emulator zmuliło. Wpadło mi życie. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Okej. Szybciutko teraz tu. Moi drodzy, wracamy do gry. Ten boss, który teraz będzie, nie jest jeszcze taki zły. Znaczy z wyglądu jest super. Pamiętam, że za dzieciaka strasznie mnie tam przerażał. Swoją taką potężną posturą. Tu mamy trzeciego bossa. Najgorszy boss jest boss numer cztery, z planszy numer cztery. To jest dopiero dziadostwo. Tu, tam, tu, tu to jeszcze easy. Dobra, jedna łapka poszła, teraz druga. Tylko trzeba uważać na te kule takie dziwne, co wypuszcza. Dobra. Y, oczywiście najwięcej punktów są, jest za bossy, no ale wiadomo, nie, że bossa nie tak łatwo zabija jak zwykłego pierwszego, pierwszego lepszego mobka, chociaż tutaj ten boss poszedł łatwo. I teraz tak, baza będzie chyba numer dwa. Następna, pla-, następna plansza. Tak, y, przepraszam, język mi się plącze, ale stresuję się mocno. Moi drodzy, jak uda się ogarnąć tego bossa i tą planszę, będzie już z górki. Ktoś pomyśli, Quarhodron, co ty gadasz, przecież gra w miarę postępów jest coraz trudniejsza. Ja wiem, co mówię, naprawdę wiem, co mówię. Jeżeli ma się obcykaną taktykę w miarę na następne plansze, to spoko, bo tutaj w Contra ma to do siebie, że niektórzy bossowie tam na tych późniejszych etapach są banalniejsi niż ci na przykład na pierwszym czy drugim etapie. Uwierzcie mi, że wiem, co mówię. Ja generalnie podziwiam tych typów, którzy speedrunują kontrę, nie? Albo Contra, na przykład, albo na przykład taką grę jak Super Mario Bros. dwa, czy też Battletoads. To są naprawdę wariaty. Bo Contra nie należy do długich tytułów. Już myślałem, że ten wałek mnie zwalcu-, zwalcuje, ale na szczęście nie, ale już, y, z automatu taki dreszcz gorąca po mnie przeszedł.
Jak to mówi klasyk, aż mnie oczy dęba stanęli. <laughs> Ale dobra, trzeba się skupić. Dobra, tego bamberka przepuśćmy. Nieważne, co on ma w sobie, nie interesuje mnie to. Dobra, pękło. Z tego, co się orientuję, ta baza numer dwa jest troszkę dłuższa, ma więcej tych przejść. No bo wiadomo, w pierwszej planszy rozbiliśmy maszynę i dostaliśmy się do jej środka. Tak samo tutaj. Ten boss, który mnie za dzieciaka tak strasznie przerażał. No to też jest tylko maszyną, tu mamy jej wnętrze. Jeszcze za dzieciaka pamiętam, o, więcej pocisków, więcej pocisków. Za dzieciaka pamiętam, że jeszcze tylko tak mnie mocno przerażał, przerażała ten czołówka programu Miliard w rozumie. Boże, jak ja się tego bałem. Masakra, jak ja, jak sobie przypomnę, to już normalnie <laughs> kisnę do tej pory. Następne życie. Jest dobrze. Jest dobrze. Dobra, jedziemy, jedziemy, nie ma co czekać. Dawaj, ciśniemy, ciśniemy na pełnej. Dobrze, na pełnej bombie. I teraz będzie chyba ostatnia plansza? Tak, jeżeli jest ten duży taki czujnik, taki byk, to jest wiadomo, że za chwilę plansza się skończy, no i będzie przed nami najgorszy boss, przynajmniej dla mnie, w kontrze. Najgorszy boss, najbardziej irytujący, największa menda. Dobra, to jedziemy z nim. Oczywiście boss przypomina tego z drugiej planszy, jednak moi drodzy, nie dajcie się zwieść, to jest... No i teraz jak, jak ja to po amatorsku zrobiłem, zabijcie mnie normalnie, nie? Co ze mnie za dziadyga czasami to... Dobra, będziemy się męczyć. Tak, tutaj mamy, moi drodzy, bossa, który jest tylko wrażliwy podczas gdy jest, że tak powiem, połączony, gdy jest rozjechany, to nie da rady go pokonać. I ta menda ma to do siebie, że wypuszcza takie bąble. I gdybym miał tą lepszą broń, to byłoby piwo. A że mam mm, yy, tą gorszą broń, to jest dramat. <laughs> Więc tutaj, moi drodzy, trzeba będzie manewrować jak małpa. O matko, o matko, o matko, o matko, jestem skiśnięty. Dobra, spoko, spoko. Na razie byleby tą pierwszą głowę pokonać, nie? Dobra. Tak nawet nie celuję, bo nawet nie mam jak. Nie mam możliwości. Dobra, tu trzeba dużo manewrować po planszy. Szkoda, że ta broń jest tak słabo, yy, że tak powiem, z szybkostrzelnością tej broni, bo zanim te pociski dolecą, no to on się już zdąży... O właśnie, dobra. Zdąży się złożyć z powrotem. Dobra, dawaj go, dawaj go, jedziemy. Yy, tu między tymi zniszczonymi właśnie punktami tu trzeba stawać, tu w tym miejscu, żeby go trafić zwyczajnie, nie? No ale on nieraz bombla wypuści, jest bieda. Aj, troszkę trzeba się będzie pomęczyć, ale wiem, że tą planszę przejdziemy, tak? Czy stracę życie, czy nie, to już jest mniejsza. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, troszkę oberwał. Jeszcze parę pocisków i będzie po gościu. Ale się widzicie, zdążył rozjechać, zanim go trafiłem.
Dobra, mamy to. Uff. Nieźle, moi drodzy. Nieźle. I z tego, co się orientuję, teraz będzie plansza mm, śnieżna, tak jest. Dobra, dosyć tego Contra dance. <laughs> Czas, moi drodzy, tutaj lecieć w tą planszę. Pamiętam, że tą planszę, tej planszy uczyłem się najdłużej, a i tak jej nie znam. Tu już jest naprawdę trudno. Tu już jest naprawdę trudno, ale jeżeli, moi drodzy, przyfarcimy, to może się uda nawet nabić dodatkowe życie i wyjść z tego obronną ręką. Tutaj te bamberki już są coraz gorsze, bo oni tu, widzicie, strzelają. Dobrze twórcy zaimplementowali im czerwone pociski, bo wiadomo, żeby się z tym białym tłem nie zlewały. Dobra, dawaj, dawaj. Już się bałem, że mi skoczy na pięty, ale na szczęście nie. I szybko cyk, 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 cyk. I naprawdę nie opłaca tutaj się stać zbyt długo w jednym miejscu, nie? Uff, refleks. Już łapy mokre, już mam ręce mokre ze stresu. Jasny gwint, siedzę jak na szpilkach, nie? Dobra, dawaj, przeskoczysz to, przeskoczysz to, dasz radę. Dobrze. Dobra. Tu będą znajdźki fajne. Wszystko zebrane, do widzenia i, i w ogóle wszystko, level up, y, czyszczenie planszy z tych, z pocisków, tam była jedna znajdźka, ten taki, wiecie, orzełek. Y, I moi drodzy, będziemy mieli pierwszego subbossa w tej grze. Jest to swego rodzaju, nie wiem, czołg czy jakiś inny mm, pojazd pancerny. Pamiętam, że za dzieciaka namiętnie budowałem go z klocków Lego. Jakoś tak przykuwa moją uwagę, fajny był, naprawdę fajny był. No i oczywiście za te subbossy też jest od groma punktów, więc póki co, moi drodzy, nie jest źle. Dobra, spokojnie. Dobra, na razie nie ma tragedii. I tu będzie chyba po raz drugi ten, nazwijmy go czołg, czy tam jakiś gąsienicowy pojazd. Chociaż nie jest to gąsienicowy, chociaż nie, jakieś tam gąsienice ma. Dobra, dawaj, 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 dawaj. I pozornie niby nas trafia, nie? Niby gdzieś tam, no, koło łokcia gdzieś tam nas smyra. Dobra, lecimy dalej. Uff, ale moi drodzy, uuu, w plecy chcieliście mi tutaj zrobić krzywdę. A ty mendo. To dziadostwo, no. Dobra, spoko, spoko. Czekaj, tu trzeba te, nie wiem, te granaty czy te bomby wybuchające trzeba omijać szerokim łukiem. Dobra, spoko, spoko, spoko. Spoko. Już się wystrachałem, że nie zdążę go trafić. I moi drodzy, ten boss z tą bronią, co teraz będziemy mieli, powinien pójść w kilka sekund. Jeżeli tylko w odpowiednie miejsce się ustawię. Tu. Tu, dobra, dawaj go. Dawaj, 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 zniszcz, zniszcz. I to był cały boss. Czujecie to? Naprawdę z bossami nie jest za dobrze w dalszej części gry. I moi drodzy, tutaj jest najlepszy ośmiobitowy soundtrack ever. Energy Zone.
<laughs> Dobra, moi drodzy, jakby co, ja mam patent na Contra Dance. <laughs> Ja to opatentowałem, ja mam do tego prawa autorskie. I Energy Zone jest trudną planszą. Jest trudnym... O matko. <gasps> Teraz chyba naprawdę gra mi tutaj poszczęściła, bo zostałem ewidentnie trafiony, ale gra nie zaliczyła trafienia. Więc plusik. Ale tamte garby chciały mi wskoczyć na plecy. I widzicie, no dobra, tu sobie przejdziemy górą. Bez zbędnego ryzyka. Tylko że oni się respią w nieskończoność, nie? I tu, moi drodzy, są takie płomienie, które... Płomienie energii chyba, bo to jest Energy Zone, albo tam płomienie ogniste, nie? I tutaj trzeba sobie taki timing wyrobić, że właśnie jak to się dziadostwo chowa, to wtedy trzeba skakać, nie? To nie jest takie łatwe, ale można się tego nauczyć. Jeżeli ja się nauczyłem, to każdy się może tego nauczyć. Dobra. Spokojnie, tutaj bez pośpiechu. Dobrze, spokojnie, spokojnie. Póki co, moi drodzy, nieźle. Okej, i tu następne skoki. Tu będzie taki trudny skok. Mam nadzieję, że jako tako po japońsku uda mi się go wykonać. Ale ten soundtrack, jasny gwint z tej planszy, to jest złoto. Jak on pompuje... <gasps> Ale jestem głupi, co ja teraz zrobiłem? Nie ten klawisz? Ja nie wierzę, jaki jestem tępy czasami. Nie. No dobra. Quarhodron narobi sobie bałaganu, to cierp. Zobaczymy, czy mi się uda przeskoczyć. No, oczywiście, że nie. Ale tu mamy na szczęście nieśmiertelkę. Więc szybciutko. Teraz możemy przespeedrunować planszę. Ale moi drodzy, jesteśmy w większej połowie gry. Mam jeszcze trzy życia. Więc nie narzekam. Ciśniemy, nie ma co czekać. Biegiem, biegiem, biegiem. Niszczymy wszystko, żeby punkty nabijać. I tu mi się powinno skończyć, tak? Dobra. I tu mamy, moi drodzy, bossa. Z taką ilością punktów, że tak powiem, z taką ilością żyć, powinno mi się go udać pokonać. Dobra. On takie dyski wypuszcza dziadyga. I on tak dziwnie skacze. Dawaj go, dawaj go. Dobra, spokojnie. Jak mu się już dresy zmieniły na fioletowe, to już znaczy, że opada z sił. Dobra. Pięknie, mamy to.
Ach, przez własną głupotę straciłem życie, ale spokojnie. I teraz, moi drodzy, mamy kolejny level hangar. Nie jest źle. Wszystko jest na dobrej drodze. No i tutaj mamy mm, powtórkę, jeśli chodzi o soundtrack z planszy, z planszy numer jeden. Ale spoko, luz, nie narzekam. Ustrzelę to ustrzeliłem, fajnie. Yy, nie wiem, czy zabrakło inwencji twórczej, czy czegokolwiek, ale wydaje mi się, że najprędzej zabrakło miejsca na kartridżu, żeby dawać na yy, każdy ten level, wiecie o co chodzi, nowy soundtrack. Bo miejsce na kartridżu to była, wiecie, zmora Nintendo. U, mamy R-kę dodatkowo. I moi drodzy, dlaczego ten level jest taki brzydki? Mało, że te garby skaczą nam na plecy i na pięty, to jeszcze przed twarzą wyskakują na te ściany z kolcami, które mogą nas w łatwy sposób pozbawić życia, co jest bardzo brzydkie. O właśnie. <laughs> Na piksele, na piksele. Dobra, ale spokojnie. No oczywiście te szpony też nie są żadnym ułatwieniem, ale ze spokojem, tu nie ma co się śpieszy. Na szczęście ta gra nie posiada licznika czasu, bo mnie chyba skisnął. I tu jest chyba... Tak jest, tu jest nieśmiertelka. Ciśniemy. Dawaj, dawaj, dawaj. Jak nieśmiertelka, to ciśniemy na pełnej. Dawaj, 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 dawaj. Dajesz, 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 dajesz. Czekaj, tu sobie skoczymy na wagonik. Cyk, dobra. Jest M K, biorę. Dobra, skaczemy. Uff. Szkoda, bo tam była superka, nie udało mi się jej dostać. Ale moi drodzy, jest jeden, yy, że tak powiem, nieoceniony plus tej planszy. Boss. Boss jest banałem. Boss to jest najbanalniejszy, jaki może być w grze. Więc jak dojdziemy do bossa, to już mamy to z gó-, z górki. Mam nadzieję, że może jakiś mi wpadnie jeszcze dodatkowe życie. Też bym nie narzekał. Dobra, aha, czyli tu jest tak. Cyk, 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 cyk. I lecimy dalej. Oj. Dobra. Już myślałem, że mnie trafi. A ten... Jak ja to przemanewrowałem, to ja nawet nie wiem. Dobra, następna menda. Spoko. No już, no tu już mi zabrakło refleksu. Ewidentnie. Dobra, ale do ostatniego bossa i tak nie jest mi nic więcej potrzebne jak podstawa Givera, więc easy. Patrzcie to. Obczajcie to. Obczajcie to. To był cały boss. Dziękuję, dobranoc. <laughs> Banał. Banał. Dobrze, moi drodzy, i przed nami ostatnia plansza numer osiem. Łoże obcych, czy też gniazdo obcych. I tu na początku mamy znajdźki, znajdźki różniste. No niestety B mi się nie udało podnieść, trudno. Ale i tak by się tutaj nawet na początku nie przydało, bo tu mamy pierwszego sub-bossa tej planszy. Nie wiem, czy to nie ostatni nawet. <laughs> Ostatni chyba w grze. Moi drodzy, no nie wystarczy na niego spojrzeć i już łatwo można dostrzec inspirację filmem Obcy, ósmy pasażer Nostromo. Yy, Czyli wiecie, no, yy, wypuszcza z siebie nawet takie brzydactwa, które temu ziomkowi tam z brzucha wyskoczyły. Ale generalnie chciałbym też yy, żyć w tamtych czasach, czyli w osiemdziesiątym ósmym roku być dzieciakiem, czy tam w dziewięćdziesiątym roku być tam dzieciakiem, nie wiem, dziesięcioletnim i na przykład obejrzeć sobie film Komando czy Rambo i wcielić się w jednego z takich właśnie bohaterów w grze na N E S-a, nie? To było fajne. To by było naprawdę spoko. Ale oczywiście wiecie, to jest sfera marzeń i tu te pyski też są okropne, ponieważ one wypuszczają taką jakby pajęczynkę czy mgiełkę, która sam jest samo... <gasps> To było super zebranie superki. To było spoko. I ta pajęczynka jest, że tak powiem, samo naprowadzająca, więc trzeba to dziadostwo niszczyć. I za to mm, dziadostwo chyba też jest dużo punktów, więc warto to wyniszczać. Dobra, jedziemy, jedziemy. Spoko. Tu sobie zejdziemy niżej. Ok, niszczymy. Niszczymy, powiedziałem niszczymy. <gasps> Było blisko, niebezpiecznie blisko, ale spokojnie. Dobra, to też sobie zahaczymy tak, w ten sposób. Dobra. Skok. Dobra, nie jest źle. Jedziemy. Góra. Moi drodzy, już jesteśmy bardzo blisko bossa, ale niestety mnie to dziadostwo kąsnęło. Pod sam koniec, no brzydko, ale życie mi wpadło. Więc yy, los mi tu odwdzięczył temacik. I moi drodzy, mam ostatniego bossa, takie serducho przebrzydłe. Dobra, ze spokojem. Dobra, na razie nie jest źle. Ale z taką ilością punktów życia, moi drodzy, przejdziemy. Już wiem, że przejdziemy. Ha, ha, ha. Mamy to, mamy to, mamy to, mamy to. Jest, moi drodzy, Contra siedzi. Siedzi Contra normalnie bez niczego. Uuu. <laughs> Za czwartym razem, ale jest spoko. No i ta legendarna cutscenka, rozwalamy całą wyspę, jesteśmy Master of Disaster, w ogóle wymiatamy. Uff. Dobra, gratulacje, tak, zniszczyłeś gniazdo e, obcych, uratowałeś cały świat, jesteś bohaterem. E, dostajesz medal z ziemniaka i nie wiem, medal z odpustu i co tylko. Tak, moi drodzy, udało się wreszcie kontrę przejść, mam nadzieję, że wreszcie wszystko z wideo będzie spoko. Ale moi drodzy, cieszę się jak dzieciak, że to się teraz udało. Naprawdę super, ekstra wyśmienicie. Fajnie, że moi drodzy, dzięki serii W sam raz na raz mogę przemycić takie perełki na kanał, no bo naprawdę one troszkę ten kanał retro mój wypełnią, wypełnią tym, tą dobrocią, tym dobrem. Fajnie, moi drodzy, się udało. Cieszę się jak diabli. Uff, normalnie już łapy spocone, wszystko, siedzę jak na szpilkach, ale w końcu się udało. Pięknie, jest naprawdę pięknie, jestem zadowolony z siebie. Mimo że troszkę głupich błędów popełniłem, mimo że z pewnością komentarz był dosyć chaotyczny, ale grunt, moi drodzy, że się udało. Jest naprawdę piękniście.
Uff. Oby więcej takich akcji. Mam nadzieję, że więcej nesówek się pojawi na kanale w ramach serii W sam raz na raz. Mm, oczywiście, moi drodzy, napisy krótkie, no bo wiadomo, że tytuł też, tamte tytuły z lat osiemdziesiątych. Boże, jak to brzmi. Z lat osiemdziesiątych ubiegłego tysiąclecia, stulecia. <laughs> Były prostsze, ale czy gorsze? Absolutnie nie. Absolutnie nie. Twórcom nie brakowało inwencji, bo robili naprawdę czyste złoto, nie gry. Yy, tak więc co, moi drodzy? Gra nas oczywiście tutaj kieruje, wiecie, ponownie, ale ja tutaj nie będę się w to bawił. Yy, dziękuję, moi drodzy, że ze mną byliście. Mam nadzieję, że <laughs> bawiliście się równie dobrze jak ja, że mieliście trochę bekę z tych moich stresów i głupich błędów. Yy, no i cóż, moi drodzy, gra się skończyła, więc nie ma co przedłużać. Yy, fajnie, że się udało. Yy, no i to tyle wypada tu tutaj, yy, to tutaj wszystko zakończyć. Okej, moi drodzy, odcinek zbliża się pomału do końca, tak więc żegnam z wami. Do zobaczenia w kolejnym filmie na moim kanale. Póki co, trzymajcie się ciepło i cześć!